W związku z Black Weekiem my jako Notopstryk przygotowaliśmy dla Was nieszablonową niespodziankę. Oprócz tego, że będą bardzo fajne ceny na te oto obiektywy, są to Voigtlandery, to mamy jeszcze dla Was całą pełną walizę. Tu oto patrzcie, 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 ile ich tu jest obiektywów. A jest to związane z tym, że na cały Black Week mamy szereg tutaj niespodzianek na miejscu, mamy jakieś tam warsztaty, jakieś przygotowane niespodzianki dla Was. Możecie przyjść ze swoimi aparatami, może przy, możecie przyjść, skorzystać z aparatów, które tutaj mamy dookoła w gablotkach i przetestować sobie te oto piękne, najlepsze na świecie manualne obiektywy, jakie sobie można wymarzyć. One są dla Was dostępne tu na miejscu w sklepie. Możecie też w jakiś sposób się z nami porozumieć, wypożyczyć na dzień, dwa. Zapraszam do sklepu.